Licza o kilka słów. Pan prezydent specjalnie pofatygował się z Belgradu, żeby nas tu, nas tu zaszczycić. Dzisiaj zaraz wyjeżdża z powrotem, bo o firmie EuroMedic nie chcę opowiadać, ale to jest koncern o działaniu co najmniej europejskim. Bardzo proszę.
Thank you. Uh, I will start in Polish, but I have to read it. E, Szanowni goście, panie i panowie. Dzień dobry.
Do, dodam od siebie, że pan prezydent jako Serb po, po polsku rozumie bardzo dobrze, a mówi, mówi równie przyzwoicie.
I have one sentence more. Witam Państwa w imieniu firmy EuroMedic International. So um, I have to say in my language <clears throat> now that uh, you can see that I have a speech, but I think it's better to say something what I have in heart, heart now.
Pan prezydent ma przygotowaną wystąpienie, ale doszedł do wniosku, że lepiej jak powie coś od siebie, od serca.
It is, this is the fifth P E T in Poland.
To jest piąty P E T w Polsce
And this is twenty-first century.
i to jest dwudziesty pierwszy wiek.
I am very happy to say on behalf of EuroMedic International that we open P E T in this hospital.
I pan prezydent jest bardzo szczęśliwy, że ten piąty P E T Euromedicu został otwarty w tym szpitalu.
EuroMedic International, because I am working in EuroMedic International for the last fifteen years, is the company which is dealing with radiology, radiotherapy in one five, fifteen countries of Europe. And we have more than three thousand employees, and we are taking the service for more than four million people yearly.
Firma jest obecna w piętnastu krajach Europy, głównie świadcząc usługi z sektora onkologicznego, radioterapii, radiologii, diagnostyki. Zatrudnia ponad trzy tysiące pracowników w tym sektorze i służy pomocą, no, padła kwota czterech milionów, ale myślę, że większej ilości pacjentów.
We invested, uh, a huge amount of the money in Poland, and we want to continue to that. I am telling you on behalf of our shareholders, who are private equity funds from Switzerland and U K.
Firma zainwestowała już duże pieniądze w Polsce i jest gotowa inwestować dalej. I pan prezydent mówi to w imieniu private equity i akcjonariuszy, głównie zlokalizowanych w Szwajcarii i Wielkiej Brytanii.
The benefit of this P E T in this hospital is that the people will not travel anymore to other regions. And this is the most important thing.
Najważniejsza rzecz, że ten P E T jest tu, jest taka, że ludzie nie będą musieli w końcu podróżować wiele setek kilometrów na badania.
They will be given the services in this building, the best possible one, as the any other center in Poland, EuroMedic One, is doing.
Będą, otrzymają najlepszy serwis najnow-, na najnowocześniejszym urządzeniu, jakie, jakie jest dostępne.
Thank you very much to all of you while you gave us opportunity to show to you what will be the best P E T in Poland.
Pan prezydent dziękuję wszystkim, którzy dają firmie okazję, aby udowodnić, że to będzie najlepszy P E T w Polsce.
Dziękuję. Uh, thank you very much. Hvala.
Dziękuję. Hvala.